Z Wiktorią na wycieczkę dziś jesteśmy w Białej Rawskiej, a konkretnie na Aktywnej Przystani, czyli takim miejscu rekreacyjnym, które właściwie wita tych, którzy wjeżdżają do Białej Rawskiej od strony Rawy Mazowieckiej. Z nami nasz pierwszy gość, Jacek Otulak, burmistrz miasta i gminy Biała Rawska. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, witam wszystkich słuchaczy.
Faktycznie ta Aktywna Przystań jest taką wizytówką Białej?
Tak, dokładnie. Wjeżdża się od Rawy Mazowieckiej, można od razu zauważyć piękny, duży teren rekreacyjno-wypoczynkowo-sportowy. Można tu w różny sposób wypoczywać, relaksować się. Jest uczęszczany od samego rana praktycznie do, do wieczora, ale też wjeżdżając do Białej Rawskiej widać, że ten teren jest tutaj jednym z lepszych terenów w Białej Rawskiej.
To miejsce, to jest miejsce, z którego korzystają bardziej mieszkańcy czy przyjezdni goście. Kto tutaj najczęściej bywa?
No, najczęściej to były mieszkańcy, bo są od razu tu przy tym terenie mieszkają, ale naprawdę bardzo duża ilość osób korzysta też z zewnątrz. Ostatnio, dwa lata temu zaczęło powstawać miejsce na kampery i bardzo się to mocno rozwija. W ostatni weekend było dziewięć kamperów, oprócz kamperów pierwszy raz zauważyliśmy, że też pola, też namioty zostały rozłożone. Tak więc różnie zaczynają korzystać z tego miejsca.
No to spróbujmy opowiedzieć naszym słuchaczom, z jakich atrakcji można tutaj korzystać. Za nami no takie miejsce dość niezwykłe, jeśli chodzi o, o środkową Polskę. Tężnie solankowe.
Tak, tężnie solankowe jest to naprawdę atrakcja, która, której w terenie nie mamy. Tu w Białej Rawskiej mamy, zapraszamy chętnie, można skorzystać, pooddychać świeżym powietrzem. Tak więc na tą atrakcję szczególnie zapraszamy.
Miłośników chyba tych tężni nie brakuje, bo nawet widzimy, że już teraz te ławeczki tutaj też powoli są zajmowane przez mieszkańców, którzy korzystają z tego dobrodziejstwa. Ale porozmawiajmy też o kąpielisku, bo to jest też takie miejsce, gdzie można się w bezpieczny sposób wykąpać. Chyba nie macie problemu trochę z tymi roślinami, które zakwitają i które czasami no, psują te kąpieliskowe plany.
Nie, staramy się dbać o, o ten szczegół. Woda jest badana praktycznie co tydzień, spełniamy wszystkie normy i tutaj nie ma tego problemu. Akwen jest w miarę nie za duży, dlatego tutaj jest nam łatwiej to utrzymać i w tym roku jeszcze nie było żadnych przerw z korzystania z niego.
A to prawda, że tutaj na Aktywnej Przystani nawet w środku sezonu letniego można pozjeżdżać na sankach?
Oczywiście. Mamy też zjeżdżalnię przygotowaną, którą też można korzystać i w porach letnich.
Ale też widzimy to, że to miejsce to też pełni pewną rolę nie tylko rekreacyjną, ale też taką edukacyjną, bo mamy tutaj taką ścieżkę, gdzie można sprawdzić, można zobaczyć, jakie zwierzęta tutaj na terenie gminy przebywają, bytują.
Różnego rodzaju ptaki, tak więc możemy tutaj, są faktycznie opisane na tablicach, jakie możemy tutaj spotkać, jak również zabawy edukacyjne dla, dla dzieci. Było to wybudowane wraz z tężnią ze względu na to, że uważaliśmy, że przy oddychaniu można też edukować się odnośnie ptaków i zwierząt przebywających tutaj w okolicy.
My dziś opowiadamy o aktywnej przystani w Białej Rawskiej. Pokazujemy to też na zdjęciach na naszych mediach społecznościowych. My tutaj w to miejsce do naszego plenerowego studia jeszcze wrócimy z kolejnym gościem, a ja tymczasem dziękuję za tą rozmowę. Z nami był Jacek Otulak, burmistrz miasta i gminy Biała Rawska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i zapraszam serdecznie.